Siema, witajcie, to OpenSparviere i zaczynamy nagrywanie już na wie bardziej poważnie. Jak widzieliście wcześniej było intro, które jest jakieś tam kiepskie, no ale jest tam, niektórzy ludzie mówią, że intro fajne jest, no to dobra, wrzuciłem, nie wiem sobie po jakiego grzyba, ale okej. No i rozpoczynamy, w-, zagrajmy, miejmy nadzieję, zagrajmy do końca. Wiedźmin gra, Wiedźmin gra. Okej, sorry przez te fejdy, ale po prostu długo nie mówiłem do mikrofonu, e, ani nie streamowałem, więc troszeczkę się zapomniało. Trochę jeszcze mogę mówić przez nos, bo mam katar. Ale mam nadzieję, że da to jakoś radę. Więc Wiedźmin dwa Zabójcy Królów. Rozpoczynamy tą serię. Grałem już tą grę, ale specjalnie dla was postanowiłem przejść ją jeszcze raz. E, nie chcę chyba. Nie, nie chcę od-, odpalać samouczka. E, zagrajmy sobie na poziomie póki co normalnym, ponieważ nie chcę... Dawno nie grałem po prostu w tą grę i nie chcę, żeby gameplay był jakiś taki dla was zbyt nudny, przez to, że na przykład często będę padał czy coś takiego. E, więc rozpoczniemy na poziomie normalnym. E, no i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Miejmy nadzieję, że nagrywanie jakoś e, da radę. Nie będzie tutaj takich jakichś faili wielkich. Więc zaczynamy. Zaprawdę nie masz nic wstrętniejszego nad mo-, monstra owe, naturze przeciwne, wiedźminami zwane, bo są to płody plugawego czarostwa i diabelstwa. Są to łotry bez cnoty, sumienia i skrupułu, istne stwory piekielne, do zabijania jeno zdolne. E, no ja to czytałem w książce o Wiedźminie. Nie pamiętam, która to była część. Znaczy w książce o Wiedźminie. W Wiedźminie. W książce. Nie wiem sobie, czy czytać wam, co tu jest zapisane, więc minęło sześć lat od dnia, w którym Zjednoczone Królestwa pokonały wojska Nilfgaardu w walnej bitwie pod Brenną. Całą północ nękają głód i zaraza. Elfy i krasnoludy żyją w gettach, coraz więcej nieludzi ucieka w lasy, by dołączyć do oddziałów Scoia'tael. W Temerii nieznany skrytobójca próbuje zamordować króla Foltesta. Ginie z rąk najemnego łowcy potworów Geralta z Rivii. Mija miesiąc. Nad rzeką Pontar armia Foltesta odnosi zwycięstwo, kładąc kres wojnie domowej. Cena tego triumfu jest jednak bardzo wysoka. Temeria, rok tysiąc dwieście siedemdziesiąty pierwszy. Przed naszą erą. <laughs> No nie, no nie.
O, coś lipnie. Coś tutaj widzę. A nie, dobra, okej. Uspokoiło się. No Geralt, kurde, ja... Ja za każdym razem jak widziałem tego Geralta tutaj w grze <clears throat> takiego obliźnionego, to sobie tylko wyobrażałem, co tu się mogło udziać wtedy. No ale to pewnie jakieś takie biczowanie, różne takie rzeczy. W każdym razie do, do, dużo gości przeszedł. <laughs> Widać po jego ciele. Jakieś typki tutaj biegnące. No i lochy zamku La Valette. Trzy dni po bitwie. Valette, sorry.
No chodźcie, szósteczki, do tatusia.
O. Ci frajerzy tutaj.
O kurwa.
Dwadzieścia orenów dla wujka!
Zobacz, obudził się.
Zwariowałeś? Nie wchodź tam!
Zawrzyj gębę, jest skuty, nic mi nie zrobi.
No, jakby nie był skuty, to...
Prawda, mistrzu Geralcie?
To by już tak nie fikał sobie. Fajnie, że uśpił niby mnie jednym ciosem.
Powtórz rzut.
Bo co?
Bo jajco.
Kości się nie poturlały.
Że niby oszukuję? Odszczekaj to!
Ty patrz, znowu się obudził.
Łowca potworów, patrzcie go! Zwykły kurwi syn!
Słyszałem, że wiedźmini to sieroty zbierane po gościńcach. Eksperymenta na nich robią.
Ponoć w przesilenie z wiedźmami się dupcą.
No, a teraz, teraz sobie e, przeżywa to.
Stąd te ślipia plugawe.
Wystarczy. Odczepić go i zaprowadzić do pokoju zwierzeń.
Myślałem, że nie żyjesz.
Nie tak łatwo mnie zabić.
Ach, ach, nie tak łatwo. Tym bardziej Geralta jeszcze trudniej. Okej, no i teraz będzie fajny dosyć fragment, jak będziemy... Znaczy no, może nie do końca e, kontrolowali to, co mamy opowiedzieć, ale...
Dotąd nie było okazji. Vernon Roche.
Ale będzie fajnie. Ja zawsze, e, zawsze jestem miły dla ludzi, więc...
Niestety mam zajęte ręce.
Głupiec ze mnie. Wes! Rozkuj go.
Dot us.
Geralt.
Geralt, z Rivii.
Z Rivii.
Przedstawisz nas?
Nie trzeba.
Przynieś coś do picia. Nie będziemy tu siedzieć o suchym pysku.
No i dobra. A teraz sobie porozmawiamy.
Opowiesz mi wszystko, co pamiętasz. O szturmie i o tym, co wydarzyło się w Samotni.
A jeśli odmówię?
Jeśli odmówisz, będę cię bił. Dowodzę oddziałami specjalnymi od dawna. Mam do tego rękę. Jesteś Wiedźminem.
O, i tu jest taka pierwszy
Zniesiesz dużo.
Żebyś wiedział.
smaczek już, bo z tego co pamiętam, w książce było napisane, że Wiedźminów nie można szantażować, ponieważ e, im żyłka pęka i
Najwyżej wrócisz do lochu, a jutro publicznie cię wytrzebią, obedrą ze skóry i powieszą.
Tak za nic?
łatwo, no i szybko giną, to i szybko umierają
Za Temerię.
Chwalebne.
e, po torturach.
Od czego mam zacząć?
To był długi dzień. Zacznij więc od tego, co ważne.
Dobra, to... Hmm. Dobra, damy to, bo tutaj fajne akurat, y, fajne jest na początku.
I żeby było jasne. Byłem ostatnią osobą, która paliła się do bitwy. Po prostu królowi się nie odmawia.
<laughs> Dobra, okej, tutaj jeszcze chciałem takie sprostowanie od razu, że ja może rozumiem z tego, że ja nie mam osiemnastu lat, jak ta gra y, jest przeznaczona dla osób o tym wieku i... O, nice. Czekajcie, kurde. By dla osób w wieku osiemnaście lat i więcej, znaczy od osiemnastu lat. No wiadomo, że ja tyle nie mam, ale no... Yy, powiedzmy sobie, jakby to wam powiedzieć. No mam nadzieję, że osoby, z którymi rozmawiam, rozumieją jakby to, że niekoniecznie osoby, które mają osiemnaście lat, nie mają osiemnastu lat, nie mogą grać w grę od osiemnastu lat. Nie chodzi tu też o to, co tutaj widzimy na ekranie, ale no ogólnie, nie, osoby o samą klasyfikację PEGI. Yy, moi rodzice jakby, znaczy no może oni nie wiedzą, co dokładnie tutaj yy, chodzi. <laughs> Ale no wiedzą na pewno, czym jest Wiedźmin, prawda? Szczególnie moja mama, która pracuje w bibliotece, od razu tutaj mówię.
Wiedźminie, śpicie?
E, no a po drugie... Mm, a po drugie co? No a po drugie wiedzą, że ja kupiłem tą grę to dosyć już dawno temu.
Jego wysokość król Temerii, Pontaru, Mahakamu i Sodden, senior protektor Bruges.
No oni nie są jacyś tacy, żeby... No, znaczy no znają mnie, prawda?
Wzywa mistrza Geralta do siebie.
Nie, wiedzą o tym, że tak na przykład gry tam się mówi, że one...
Przekaż, że zaraz będę.
Przykro mi, że przeszkadzam, ale król...
E, że... No, sorry, że tak mówię tutaj razem z nimi, ale no nie mam zbytnio teraz kiedy powiedzieć, więc...
Nie, my.
Udanego dnia, pani, Wiedźminie.
E, więc... E, no, ja nie jestem jakiś takim psychopatą, żeby od razu z nożem wylatywać na ulicę. E, no, więc między innymi o to tutaj chodzi, nie?
Głupia wojna. A mogliśmy miło spędzić poranek.
Geralt, przecież królowie nie prowadzą głupich wojen.
Mądrych wojen nie ma, Triss.
Co w takim razie powinnam doradzić naszemu chutliwemu monarsze?
Nie zakochiwać się, nie płodzić bękartów, nie wywoływać głupich wojen.
Znaczy akurat według mnie jest coś takiego jak nie głupia wojna, ale to akurat w tym wypadku to fakt.
Genialne. Ale zdajesz sobie sprawę, że te bękarty mogą w przyszłości ubiegać się o tron i wywołać jeszcze głupszą wojnę?
Tutaj to jest głupia wojna.
Co nie zmienia faktu, że...
Ta. Foltest i reszta królów północy tuzami intelektu i ogłady być może nie są, ale lepszych nie mamy.
Dlatego pójdę do niego i będę chronił, jeśli będzie trzeba. Ale po zdobyciu zamku opuszczamy dwór.
Znów śniłeś o dzikim gonie.
Mhm.
Mm. Czekajcie, co by tu powiedzieć? Dobra, no to po kolei o tym śnie, nie?
Mam przeczucie, że ten sen jest wyjątkowy. Szaleńczy bieg przez las i dziki gon. To moje ostatnie wspomnienia. Budzę się rano i staram się odtworzyć szczegóły. Jest w nim ukryta jakaś wskazówka. Coś, co pozwoli mi odzyskać pamięć.
Kto wie, sny mają wielką moc. Mówi się nawet, że kształtują rzeczywistość.
Wiele rzeczy się mówi. Problem w tym, że z reguły to bzdury.
Czas pokaże.
Mm, dobra, to jeszcze o tym smoku.
Jeden ze zwiadowców zarzeka się, że widział smoka nad rzeką.
Pogadajmy sobie z Triss, no bo...
Twierdzi, że natknął się na komando Scoia'tael i byłoby po nim, ale nadleciał smok.
No bo co? No bo można.
Elfy padły na ziemię, bijąc pokłony, a on uciekł.
W centrum cywilizacji? Geralt. Poza tym, z tego co pamiętam, Wiedźmini nie polują na smoki. Czy coś się zmieniło w tej kwestii?
Nie, masz rację, smoka tu raczej nie ma. Ale może jest widłogon albo oszlusk, wyrośnięta wiwerna.
Sądzę, że w tej historii prawdziwe jest jedynie to, że zwiadowca czmychnął przed elfami.
Jak się udała sekcja niedoszłego królobójcy?
Dobra, to jeszcze. Już dowiedzmy się wszystkiego po kolei, no bo...
Koszmar. Minął już miesiąc, od kiedy go zabiłeś. Ludzie króla próbowali zrobić sekcję sami. Banda amatorów. To, co przyjechało na wozie, trudno nazwać zwłokami.
Król nie ufa nikomu. Ustaliłaś coś?
Źrenice adaptowały się do światła. Prawdopodobnie widział w ciemności równie dobrze jak ty. Nie byłam w stanie ustalić jego wieku.
Chcesz powiedzieć, że zabójca, który miesiąc temu przekradł się przez wszystkie straże i nieomal zabił króla i mnie, był wiedźminem?
Mówię tylko to, co wykazała sekcja. Nikomu nie chwaliłam się tymi rewelacjami i nie zamierzam. Wiem, co to może dla ciebie oznaczać. Teraz jesteś obrońcą, królewskim wiedźminem, ale łaska pańska na pstrym koniu jeździ.
Okej, no to już wiemy wszystko.
Pora zmierzyć się z chutliwym królem i jego głupią wojną.
Więc można iść.
Dołączę później.
Okej, więc zapieprzamy na wojnę. Zobaczymy, jak tutaj się teraz... No nie, spoko nagrywanie. O, C D Projekt życzy nam miłej gry, no więc skorzystamy.
Może jeszcze będę, będę musiał zmienić ustawienia jeszcze.
Szukasz króla? Czeka przy machinie.
G-, ustawienia gry. No ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Może da się to załatwić bez bitwy.
Piękny dzień na bitwę. Nie bójcie się, ekscelencjo. Jesteśmy poza zasięgiem kuszników.
Przyznaję, panie, iż nie jestem wojownikiem. Wolę raczej szer...
Dobra. Tutaj przerwaliśmy w zdaniu, no ale już doszliśmy tutaj, więc...
Wreszcie jest. Zdrajcy królestwa gotują smołę na murach, a ty zabawiasz się z królewską doradczynią.
Jak mogę ci pomóc, panie?
Idziemy do szturmu. Chcę, żebyś był przy mnie. Za mną, panowie! Nie dajmy czekać zdrajcom!
So close.
Panie, mieliśmy być poza zasięgiem.
To balista, ekscelencjo. Ramiona wzmocnione sprężynującymi płytkami i naciągane cięciwą z końskiego włosia mogą wyrzucać bełty nawet na kilometr. Zabójcza i bardzo kosztowna broń. Doświadczona obsługa może strzelać nawet dwa razy na minutę. Ma jednak pewną wadę.
Wasza wysokość, proszę się ukryć.
W momencie strzału uderzenie ramion jest tak silne, że zmienia położenie balisty. Nie da się strzelić dwukrotnie w to samo miejsce.
Nie wiedziałem, że wasza wysokość zna się na inżynierii wojskowej.
Nie znam się. Dwa lata temu dałem te balisty baronowej na urodziny.
<laughs>
Panie!
Co sądzisz, ekscelencjo, o ludziach, którzy żyją mimo takich ran?
A co sądzisz, wasza wysokość, o żołnierzach, którzy takie rany zadają?
Ci już nie żyją.
Hm. Taki zombiak. Troszkę.
Mistrzu Geralcie, liczę, że będziemy mieli okazję porozmawiać, gdy ucichnie bitewny zgiełk.
Ekscelencja wybaczy, ale opuszczam dwór najszybciej, jak będzie to możliwe.
Mogę spytać o powód?
Biorą mnie tu za kogoś, kim nie jestem.
Jak cię zwą? Zaraz. Byłeś ze mną pod Brenną i w czasie kampanii Norman Sador, prawda? Wciąż jesteś strzelcem?
Tak, panie, los nie uśmiechnął się do mnie.
Ha! Normanie Sadorze, za wieloletnią służbę koronie mianuję cię dziesiętnikiem strzelców. No, do roboty, panowie.
No cóż, miał chłop gest.
Nie ma co mi trężyć.
Miał chłop gest. Okej. Może teraz mi się to uda, bo to za pierwszym razem jak grałem, to mi się nie udało.
Wasza wysokość, proszę wybaczyć śmiałość pytania, lecz jestem zmuszony je zadać. Jaki los spotka królewskie bękarty, gdy... Y...
To nie są żadne bękarty. To moje dzieci. Jeszcze raz usłyszę słowo bękart i komuś stanie się krzywda.
Najjaśniejszy panie, proszę wybaczyć, jednakże prawo dziedziczenia jest niezwykle precyzyjne i...
W życiu mam prawo! Jak będzie trzeba, to je zmienię.
Przede wszystkim nie pozwolę, by banda zbuntowanych baronów posługiwała się moimi dziećmi jak sztandarem.
Wasza wysokość ma całkowitą słuszność.
Dobra.
Adda nie żyje. Nie mam innych dzieci.
Rozumiem.
Koniec rozmowy, ekscelencjo. Wracajcie do namiotu.
Dobra, no to może w końcu coś zaczniemy robić, prawda?
Czarni w obozie przed bitwą. Do czego to doszło? Najchętniej odesłałbym jego pomarszczony łeb Emerowi w worku. Ale Triss Merigold kazała mi być uprzejmym i cierpliwym. Byłem?
Hehe.
Bardziej się nie dało.
Ha, zawsze wiedziałem, żeś swój chłop. A co ludzie gadają, łajno mnie obchodzi. Z Addą też tak było. Dowiedziałeś się czegoś o niedoszłym zabójcy?
Czekajcie. Nic nowego, powiedzmy.
Nic nowego, panie. Minął już miesiąc, a wiemy niewiele więcej niż na początku. To śledztwo prowadzi donikąd.
Moi ludzie też niewiele ustalili, ale znajdziemy winnych. To kwestia czasu. Teraz zajmijmy się bitwą. Chcę, żebyś był przy mnie. A potem rób co chcesz.
Dziękuję, panie.
Jak strzelacie, łamagi! Żołnierzu, luneta!
Dobra, więc teraz będziemy pomagali mu w strzale, więc może mi się to w końcu uda strzelić.
Co tam się dzieje? To Echevery! Łap, Wiedźminie! Walimy w czerwony pióropusz! Skurwiel przysięgał mi dozgonną przyjaźń.
Może mi się uda trafić.
Mów, ile podnieść!
A, on jest tutaj, to jest ten cel. Się rusza, wiedźmi... Kurde!
Trzy stopnie.
Fuck. Chyba nie trafi. No, wiedziałem, że nie trafi. Shit.
Trafiliśmy bydlaka.
Uchylił się.
Psia krew! Dorwiemy go na murach! Za mną, Wiedźminie!
Kurde, no znowu mi się to nie udało, ale fail. O, teraz zaś będziemy szli. No ten prolog, szczególnie początek, nie jest zbyt ciekawy, no ale no niestety, co, co tu zrobić. Dobra, idziemy.
Wiesz, Wiedźminie, jestem nawet gotów darować Luizie, jeśli tylko klęknie przed swoim królem.
Bardzo szlachetnie.
Kpisz sobie?
<laughs> Kpisz sobie.
Zresztą nieważne. Jestem pewien, że Luiza zrozumie swój błąd. Poza tym dzieci powinny mieć matkę.
A, Pogubiłem się.
Mieliśmy z Luizą lekki kryzys. Chciała ode mnie rzeczy, których nie mogłem jej dać. Rozumiesz?
Się wszyscy chylą przede mną.
Tak, zdaje się, że
Od razu znaleźli się tacy jak hrabia Echevery, szlachetni, współczujący. Powiedzieli, zły król chce ci zabrać dzieci, ale obronimy je, może nawet wsadzimy na tron. No i baronowa dała się nabrać, jak to matka. A prawda jest taka, że im zależy tylko na przywilejach i osłabieniu korony.
Dobra. Jeszcze raz.
Rozkaz był, więc rąbaj wroga! Za grosz srebrny za tę Marię, choć przed nami długa droga!
Okej. Może w końcu. Może teraz. Jest, no. W końcu będzie jakaś jatka.
Czołem, żołnierze! Czołem, królu! Gdzie, kurwa, zmierzamy? Na bitwę! Po co, kurwa, zmierzamy? Po zwycięstwo! No, i tak trzymać.
Okej, let's do this. Ja no, nie mogę z nim pogadać. Co to ma znaczyć?
Uwaga, dojeżdżamy! Wszyscy do broni!
O, wszyscy dobra, i więc ja też. <laughs> W końcu, w końcu się zacznie ta bitwa, na którą wszyscy czekali.